Dla tych, kto chce zacząć modelować w Fusion 3D albo w innych aplikacjach. Najwygodniejszą rzeczą dla nawigacji po ekranie jest taki SpaceMouse, 3D SpaceMouse. Można go kupić, no minimalny koszt 600, 700, no i wyżej pieniędzy. Co można zrobić, co zrobiłem na początek, żeby nie wydawać tyle kasy? Zobaczcie, miałem taki joystick od, mi się wydaje, Xboxa, nie ściągnąłem 3WASD, taka aplikacja, ustawiłem i teraz mogę przesuwać, zobaczcie, model jak chcę, jak mi wygodniej, nie, po ekranu za pomocą tego joysticka. I to naprawdę mocno oszczędzi czas. Nie muszę tu po klawiaturę jakieś shifty, jakieś coś, nie? Wyznaczyłem kilku guzików, tu widoki, Ctrl z tyłu, Escape, Ctrl C, Ctrl V, nie? Tu są różne rzeczy i to bardzo mi ułatwia. Na przykład chcę widzieć widok z góry. Przyciskam ten cyk i mamy. Nie? I możemy w taki sposób przesunąć. I to bardzo łatwo nam się nadaje. No taki patent możecie sobie użyć. Pozdrawiam.